Cześć, siemanko, witam. Z tej strony Przemek z Dopieszczamy Auta. Dziś obchodzimy swój pierwszy jubileusz, mianowicie sto jeden aut wypolerowanych w naszym studio. Z tej okazji przygotowaliśmy dla Was krótką prezentację z ostatniej realizacji projektu. Mechaniczne wypolerowanie lakieru w jednym etapie. Odpowiednia kombinacja past polerskich oraz padów pozwoliła usunąć z powierzchni lakieru około sześćdziesiąt procent zarysowań. Priorytetem realizacji projektu było zabezpieczenie bezbarwną folią ochronną frontu auta, części maski, zderzaka przedniego, słupków szyby oraz lusterek. Ponadto zabezpieczyliśmy wnęki klamek, próg załadunkowy, słupki drzwi Piano Black oraz wszystkie ranty drzwi. Aplikacja powłoki ceramicznej na lakier pozwoli na ochronę przed czynnikami zewnętrznymi przez najbliższe trzydzieści sześć miesięcy. Wysoki stopień połysku to jedna z zalet powłok ceramicznych. Wszystkie metale po wypolerowaniu, takie jak zaciski, felgi oraz końcówki wydechu, otrzymały ceramiczne zabezpieczenie dedykowaną powłoką. Hydrofobizacja wszystkich szyb ułatwi poruszanie się w deszczu. Wisienką na torcie była stylizacja detali. Zabezpieczenie wszystkich lamp przyciemniającą folią ochronną. Zmiana koloru emblematów na czarny mat.